Kochasz muzykę? Używasz jej każdego dnia? Odstaw ją. Stop it. Get some help. Nie no, serio. Przesadzasz. Odstaw. Ogranicz. Ale po co? Żeby zbić tolerkę. Jak to po co? Nie słuchaj w drodze do, w trakcie i w drodze z. Nie słuchaj w biegu, nie słuchaj ćwicząc. Nie do gotowania, nie do sprzątania. Nawet w pieprzonej kolejce w Biedrze. Nie słuchaj. Ale ja lubię, ale ja nie umiem bez. Umiesz, umiesz. Kiedyś nie było magicznych pudełek z muzykantami w środku. A ty jesteś taki, jak byli wtedy. Nie musisz słuchać do. Słuchaj dla słuchania. Tylko wtedy słuchaj. Nie do czegoś. Nie rozpraszaj myśli. Nie dodawaj bodźców. Tego i tak nie przejesz. Uspokoisz łeb. Będziesz musieć spojrzeć okiem i uchem na świat, który cię otacza. Nie? Kiedyś trzeba. Trzeba usłyszeć, co mówi ten prawak czy lewak w kolejce obok. Okazuje się, że nie chce cię zabić. On chce kupić chleb. Chce mieć co jeść. Po prostu przywdział szaty innego koloru, żeby nie czuć się samotnym. A ktoś wykorzystuje jego strach. Słuchaj tych, których słyszeć nie chcesz, bo nie musisz, bo już wszystko o nich wiesz. Ale nie od nich, tylko z magicznego pudełka, z aplikacji, które zarabiają tym, by cię i sprowokować do kliknięcia i do palcem przewinięcia. Zdejmij słuchawki i spójrz za tego małego diabła. Dlaczego samemu nie możesz ich ocenić? Wtedy świat zaczyna się sypać. Okazuje się, że to wszystko jest warte. To tylko styropianowa fasada. Stary, to tylko biznes, zrozum. Nic więcej, bez urazy. To wszystko, co miało znaczenie, co było wytłumaczeniem, co stanowiło zasady, to przez co się studiuje i pracuje, to wszystko to tylko biznes. Teraz musisz znaleźć inne wytłumaczenie. Nikt ci go nie da za free. Znajdź wytłumaczenie tego, co robisz każdego dnia, tego, co myślisz. Po co? Skąd? Dokąd? Czym masz zapchaną pustkę w miejscu tych odpowiedzi? Co ją wypełnia? Dlaczego nie czujesz tego braku? Do czego cię to nie zasysa? Czym zakneblowałeś swoje wewnętrzne dziecko? Stary. Gdzie ta ciekawość życia? Kiedy ostatnio zatrzymałeś krok, by przyjrzeć się drzewu lub chmurze? Wszystkie już znasz? Każde jest inne. Każde jest dziełem piękniejszym od tych z tej wystawy, której plakaty są na mieście.
Drzewo za przystankiem. Nie plakat na przystanku. Przelatujące stado gołębi. Potrafisz sobie otworzyć w głowie ten dźwięk? Gołębie. Pieprzone gołębie, a nie słuchawki. Z piosenką, której tytułu nawet nie znasz, bo to autoplay. Ach, wiesz co jest najgorsze? Że ja mogę gadać i gadać. Zmieniać kolor napisów na coraz bardziej żółty. Mogę gadać, ale to ty musisz coś zmienić. Dopiero wtedy te słowa nabierają znaczenia. Zawsze tak jest. Niby gramy koopa, ale do prawd trzeba dochodzić samemu. Można ich słuchać i o nich czytać. Rozumieć te słowa, ale ich nie czuć. Bo poczuć trzeba na swojej skórze. Się czasami mocno na ryj, by zrozumieć. Tak też jest z tymi gołębiami. Sam musisz dostrzec piękno tego dźwięku. Tego, tamtego, nawet syreny. Syrena, słyszałem kiedyś jedną. Żeby dostrzec piękno czegoś dźwięcznego, musisz to usłyszeć. Zdejmij słuchawki. Usłyszysz odpowiedzi. Usłyszysz piękno. A gdy po całym dniu odpalisz sobie 3 kawałki, to będą one piękniejsze niż kiedykolwiek. Tylko ty, tylko 3. Słuchaj dla słuchania, nie dla zagłuszania. Twoja uważność to najcenniejsze, co masz. Ona jest punktem, z którego wyruszasz na poszukiwania. Ona jest podstawą, fundamentem. Tak się składa, że na niej robi się hajs. To tylko biznes. Dla nich to tylko biznes. Dla ciebie to ty. Bez niej piękna nie dostrzeżesz i swojej pustki nim nie wypełnisz. Bo to, co masz w miejscu tych odpowiedzi, ten kit, ta dykta, ta zapchaj dziura, to i gdy zacznie cię zasysać, to już będzie po ptakach. Po tych gołębiach. Po drzewko za przystankiem. Po tobie. Będzie za późno. Deadline będzie zbliżać się na pełnej. Nie lepiej na spokojnie sobie zaraz szukać? Jak człowiek. Nie jak użytkownik robiący hajs. Ja serio chciałem tylko delikatnymi słowami powiedzieć o zaletach ograniczenia słuchania muzyki, a wyszło jak zawsze. Żółto. Żuj to. Przeżuj to. Przeżyj to sam. To był mój kolejny rant. Pozdro siema. Masień.